Cześć Tomku.
Cześć Krzysiu, witam w Oławie.
Witam, dziękuję za zaproszenie albo za to, że znalazłeś czas. Słuchajcie, przedstawiam Wam Tomka. Zobaczcie sobie tylko w tle. To jest magazyn, który możecie kojarzyć chociażby z tego, jak obserwujecie profil zlot pojazdów zabytkowych w Oławie, ale teraz to się nazywa Muzeum.
Muzeum Motoryzacji Wena w Oławie.
Muzeum, tak jest, Wena, co jest ważne. Słuchaj, to jest miejsce niesamowite. Powiem tak, tworzysz Disneyland dla fanów klasycznej motoryzacji. Tworzysz miejsce, o którym prawdopodobnie marzy nie jeden, żeby mieć chociaż część tego garażu, czy część tej hali. Ty tego masz no, dużo, dużo więcej. Od czego się w ogóle zaczęło? Jaka jest twoja historia? Jaki masz może wspomnienie z dzieciństwa? Co się stało, że zacząłeś się interesować klasyczną motoryzacją? No bo...
No wiadomo, zaczyna się od majsterkowania przy samochodzie, zaczyna się od pasji, a w moim przypadku zacząłem od Fiata 126, które kupiłem za 300 zł, mając wtedy 14 lat. <clears throat> Przez 2 lata sam wyremontowałem tego maluszka całego. Zrobiłem blacharkę, sprawy mechaniczne oraz pomalowałem. Następnie tym autem, jak zrobiłem prawo jazdy, zacząłem jeździć i to było moje pierwsze auto i tak się zrodziła miłość do motoryzacji. Oczywiście wcześniej były różne motorowery, komarki, ogary, romety, motorynki i tak to wyglądało wcześniej.
Który to był rok, pamiętasz?
Prawo jazdy zrobiłem w 92, więc to był rok 88, 89.
No dobra, i wiele jest takich osób, które miały taką może przygodę, ale nie każdy kończy z taką kolekcją. Pamiętasz, kiedy wróciłeś do tego wspomnienia, czy do tych chęci, powiedzmy, posiadania takich samochodów po latach?
Motoryzacja była od samego początku związana ze mną. Lubiałem, majsterkowałem, kochałem to wszystko. I gdy już zacząłem pracować i zarabiać jakieś pieniądze, zacząłem też już powoli kupować auta. To było dokładnie 22-23 lata temu. Pierwsze auto, które kupiłem już tak powiedzmy do kolekcji, to było NSU Prince, też za 300 zł notabene. To było w malutkiej wioseczce w województwie opolskim, gdy jechałem do swojej firmy kupić, do firmy Gniotpol. Kiedyś to było pod Opolem, firma Gniotpol w Kuźniach, taka miejscowość, wioseczka. Produkowali przyczepy, a ja w związku z tym, że już montowaliśmy, robiliśmy reklamy i billboardy, potrzebowałem kupić lawetę. I gdy jechałem po tą lawetę do tej firmy, <clears throat> dokładnie 22 lata temu, To zauważyłem pod drzewkiem gnijącego NSU Prince'a 1000 i tego NSU Prince'a wtedy kupiłem za 300 zł. Zatrzymałem się, podjechałem do właścicieli, podszedłem do właścicieli, zapytałem się, oczywiście mi to auto sprzedali. Było całe do remontu, blacharka, lakier i też sprawy mechaniczne. Szczerze przyznam się, że jeszcze go nie skończyłem. Trwa to 22 lata, ale teraz to przyspieszam i oczywiście tam brakowało mi parę części, teraz to przyspieszam i w tym roku chciałbym to, w następnym roku chciałbym to NSU Prince skończyć. I gdy pojechałem po tą przyczepę, odebrałem nową przyczepę, to w drodze powrotnej zapakowałem NSU Prince'a i przywiozłem go do Oławy. No i niedługo będzie można go zobaczyć w Muzeum Motoryzacji Wena w Oławie.
Dobra, przyspieszyłeś z tego pierwszego, powiedzmy, samochodu, który gdzieś tam zacząłeś kolekcjonować. 22 lata mijają.
22 lata.
22 lata. Pamiętasz, czy jesteś w stanie powiedzieć, ile w tym momencie masz pojazdów, jedno-, wielośladów?
To ciężko określić w tym momencie.
Będzie to w setkach.
No zobaczymy to, zobaczymy niedługo w Muzeum Motoryzacji, więc też tak naprawdę trzymam je w kilku miejscach.
Muzeum, okej.
Cały czas na bieżąco też remontujemy, odrestaurowujemy, ratujemy te klasyki. Jest nas tutaj 5.
Dobra, to pokażmy jeszcze teraz. W takim razie miejsce, tak? Miejsce, w którym się remontuje i przywraca. Jest słynny pan Lesiu. Dzień dobry. Gwiazda oławska.
Tak.
To jest miejsce, w którym remontuje się tutaj na stałe, pracuje ekipa osób, które no, przywracają te samochody do świetności, tak? Te, które wymagają tego.
Naszym zadaniem jest rozebranie, przygotowanie, zrobienia blacharki, a reszta wiele rzeczy podzlecamy. Mamy też lakierników, którym właśnie podlecamy pracę, tapicerzy, sprawy mechaniczne, blacharskie, rozbieranie, składanie i zamawianie części, odrestaurowanie tych części, to my to wykonujemy tutaj we własnym zakresie. Mówię, do roku czasu otwieramy muzeum, więc przyspieszyliśmy te wszystkie prace. Jest nas w tym momencie 5 osób. No i tak naprawdę staramy się przynajmniej 1-2 projekty miesięcznie kończyć.
Niesamowite to jest tempo i skala. Przejdziemy się może, pokażemy tak pokrótce tylko, co tutaj jest. Większość tych samochodów to są samochody, znaczy tak, część jest, zobaczmy tak, zaczynamy tutaj, to są samochody te starsze, okres przedwojenny. Tam na górze, jak widzicie, są samochody no już typowo polskie, maluchy. Tych samochodów jest tutaj tylko część. Z tego, co zobaczycie wkrótce, a dokładnie w sierpniu 2022 roku
Tak. W sierpniu 2022. Taki jest plan, zobaczymy, jak to wyjdzie. Wybraliśmy Dość solidną i dużą firmę, która niebawem ruszy budowę. Podpisaliśmy umowę 2 miesiące temu. W tej chwili jesteśmy na etapie projektowania. Pozwolenie na budowę planujemy otrzymać w styczniu, więc myślę, że w lutym, gdy zaczniemy budowę, będzie to hala wystawiennicza o powierzchni 5,5 tysiąca metrów, którą firma ma wybudować w przeciągu pół roku, czyli 6 miesięcy.
Możemy pokazać wizualizację tego tam na...
Jest to konstrukcja metalowa, więc na pewno szybko, szybko to wykonają.
Mhm. No na pewno 2022. Wiadomo, że różne zawirowania mogą być, trochę czasu jeszcze jest.
Teraz ciężki okres na budowanie, ceny poszalały, więc <clears throat> musieliśmy też się wspomóc finansowo ze środków zewnętrznych.
Tak. No jest szaleństwo. Mhm.
Tak będzie wyglądało, więc tak naprawdę
To jest miejsce, do którego będziecie przyjeżdżać i mogli oglądać. Ja zaryzykuję, ty nie musisz się ze mną zgodzić, będzie to jedno z najpiękniejszych, a może i nawet najpiękniejsze.
nie, no są fajne miejsca.
Tak, no wiemy, że jest teraz w przebudowie.
To co, idziemy tam?
Tak, wracamy, wracamy.
Są fajne, Krzysiu, miejsca w Polsce.
Mhm.
Jak gdyby wszyscy się przyjaźnimy. W naszym muzeum też będzie cała mapa Polski z oznaczonymi fajnymi miejscami muzea w Polsce.
Tak. Polskich, tak.
Ostatnio byłem w Warszawie, odwiedziłem też chłopaków, przepiękne muzeum.
Tak.
W Otrębusach mamy Szczecin, Kraków, Kąkolewice przepiękne,
Otrębusy, tak. Kąkolewice, dokładnie. Wrzucimy tutaj link do podcastu z Adamem.
więc tak naprawdę muzea motoryzacji u nas powstają, z czego się bardzo cieszę. Coś, co jest w całej Europie, na całym świecie lubiane i oglądane. Podziwiam Czechów. Czesi są jak gdyby najmocniejsi w tym wszystkim. Przepiękne muzea. Są ludzie, którzy też kochają tą motoryzację, integrują się razem. Przepiękne mają zloty, imprezy, rajdy. Podziwiam. Mam znajomych tam w Czechach, którzy jeżdżą jawkami, pięćdziesiątkami dookoła świata. Nie? Mega, mega śmiesznie to wygląda, ale są wytrwali i tak naprawdę nie poddają się i tymi jawkami dalej ciągną i po prostu jadą, nie? Szacuneczek, nie?
To dołożę jeszcze, że to będzie kolejne muzeum, bo w tych ostatnich latach pojawiły się chociażby to, co było jest nadal klasyki w FSO, tylko teraz akurat w tym momencie reorganizacja, czy tam przebudowa tej wystawy. To będzie kolejne miejsce na mapie Polski, z tego się bardzo cieszę, gdzie będzie można zobaczyć wiele no, niezwykłych samochodów. Te samochody pokazałeś, więc to nie jest żadna nowość. Natomiast będzie można je zobaczyć, no w sensie nowość nie będzie, bo pokazałeś je na jednym ze zlotów. Chociażby to, że masz maluchy, te słynne maluchy 1 za milion, malucha, który został wyciągnięty, nie mówcie nikomu, że trzyma malucha w domu i wiele, wiele innych z fabrycznym, bardzo niskim przebiegiem w fabrycznym stanie, nie? Więc tych samochodów jest...
No tak, Maluch to moje pierwsze auto, dlatego jestem zakochany w tym <laughs> samochodzie.
Możemy tam podejść? Zobaczyć.
Kiedyś Gdy poszedłem na studia, to studiowałem zaocznie w Opolu, a pracowałem wtedy za granicą w Niemczech dokładnie i cały tydzień przebywałem za granicą, pracując w Niemczech, a na weekend zawsze
Mhm. Mhm. Tędy chyba przejdziemy, nie?
przyjeżdżałem do Opola. Więc ja tym maluszkiem co 2 tygodnie robiłem 1500 km, bo pracowałem pod Monachium w miejscowości Ried, Sirchenried i tam miałem 750 km w jedną stronę, więc ja co drugi weekend tym maluszkiem jeździłem.
Mhm. Mhm.
Kiedyś wracałem maluszkiem 3 dni, spóźniłem się na uczelnię, dlatego że zepsuło mi się sprzęgło, a po 100 km dalej łożysko w przednim kole i nie dało rady jechać, ale szczęście jest takie, że w latach tamtych, 90. bardzo dużo maluchów jeździło w Niemczech i na każdym szrocie można było znaleźć maluszka, więc wtedy zamykałem to auto na stopa na szrot, jechałem, rozbierałem to, co potrzebne było.
Mhm.
W ciągu jednego dnia byłem w stanie go naprawić i jechać dalej do Polski.
Mhm. Jeszcze powiedzmy o dwóch imprezach, które myślę, że wiele osób zna, jeżeli interesuje się klasyczną motoryzacją. Międzynarodowy zlot pojazdów zabytkowych w Oławie i rajd Koguta. To są imprezy, które wystartowały ile lat temu i jakiś przyświecał cel? Jak je
Cel tych imprez zawsze był charytatywny. Mamy tutaj sponsora w Oławie, który pomagał przy organizacji tych wszystkich imprez. Przede wszystkim rajd Koguta i zlot pojazdów zabytkowych w Oławie. Był taki moment, że na nasze zloty przyjeżdżało ponad 2000 samochodów. W tej chwili przez okres pandemii tych zlotów nie robiliśmy, ale robiliśmy rajdy Koguta. Rajdów Koguta zrobiliśmy 5. Jeździliśmy w różne zakątki Polski. W tym roku jedziemy, w następnym roku jedziemy na Mazury. Cel jest charytatywny, zbieramy pieniążki na chore dzieci i na schroniska dla zwierząt. W ostatnim rajdzie Koguta zebraliśmy ponad 530 tysięcy, bardzo duża kwota, która nas zaskoczyła, miło.
Ponad 1200, chyba 1219 uczestników.
1219 pojazdów było zarejestrowanych, z czego wystartowało 1150 i na 1150 otrzymaliśmy rekord Polski, największy rajd pojazdów zabytkowych w Polsce.
Tak.
Rajd, tak jak powiedziałem, ma cel charytatywny. Wszystkie pieniążki, które wpłacają, tam jest 400 zł od ekipy, od jednej ekipy, niezależnie czy jadą autobusem, czy jadą maluszkiem, czy jadą dużym Fiatem. 400 zł od ekipy wpłaca się na cele charytatywne i to przeznaczamy w 100% na osoby potrzebujące. Całą organizacją Kosztem organizacji i rajdu Koguta to pokrywany jest przez pasjonatów z Oławy.
Pasjonatów. Mhm. Braliśmy udział z kolegami w rajdzie w tym roku, 2021, i można było śledzić chociażby to, jak jedziecie. Znaczy, to jest cała zabawa, to nie jest tylko to, że przyjeżdżamy, jest ten zlot, czy tam rajd w tym momencie, tak? Mówimy o rajdzie, ale ty też tym żyjesz. Chociażby samo wpłacanie pieniędzy do Banku Spółdzielczego w Oławie było transmitowane, więc to jest taka radość, która płynie, to jest to moja obserwacja, radość, która płynie z zabawy, to nie jest tylko samo kolekcjonowanie i zbieranie dla ilości, ale to też jest wspaniała zabawa. No, te filmy, które są wrzucane, polecam, wrzucimy tutaj w opisie link do Facebooka, może i nawet kiedyś skusisz się na to, żeby relacjonować to, co się tutaj dzieje w muzeum, przyszłym muzeum na YouTubie. Natomiast to jest też wspaniała zabawa, bo to nie są tylko pojazdy, ale to też są przedmioty z tamtej epoki. To też jest część twojej pasji. Saturator, o, chociażby słynny saturator na wystawach.
No tak, tak. No, jak gdyby my jesteśmy tu gościnni w Oławie, no zawsze gdzie jedziemy, czy na jakąś wystawę, czy na jakieś zloty, to zawsze mamy jakiś poczęstunek.
Ty jesteś bardzo skromnym człowiekiem, ja to muszę powiedzieć.
Procentowy poczęstunek, czy
To jest znowu moje zdanie, ale jesteś bardzo skromnym człowiekiem.
my lubimy jak gdyby korzystać z tego, no życia jest jak gdyby nie wiadomo ile jeszcze. Ja tą decyzję na przykład podjąłem o budowie muzeum w 2020 roku, chociaż to szło ze mną bardzo długo, ale takie momenty są różne w życiu, że po prostu, wiesz, dostajesz takiego speeda, powera i chcesz coś zrobić, nie?
Mhm.
No i dlatego podjęcie takie budowy muzeum to była ważna decyzja w życiu, ale myślę, że chociaż mam świadomość tego, że to się nigdy nie zwróci, ani nigdy na siebie nie zarobi, ale będzie też satysfakcja, takie miejsce spotkań, przede wszystkim szkolenia tej całej naszej młodzieży dzisiejszej. Mam też satysfakcję taką, że akurat mam biuro przy głównej trasie krajowej 94 i gdy siedzę w tym kole moim, to widzę, jak coraz więcej po Oławie jeździ tej starej motoryzacji, tak? Młodzież jedzie maluszkiem czy polonezem. Mój syn zdał na prawo jazdy, to kupił sobie, miał 5000, to kupił sobie akurat Mercedesa 124, nie? Nie wymyślał na jakimś tam nowoczesnym autem, tylko po prostu uważał, że to auto jest fajne i tak naprawdę po nauce jazdy, gdy jeździł Kia, to gdy wsiadł już do tego swojego auta pierwszego, czyli Mercedesa 124 za 5000 zł, które jeszcze znalazł i kupił, powiedział: tato, ja w ogóle nie czuję hopek, w ogóle <laughs> ten Mercedes tak po prostu przepływa i po prostu jestem w szoku, nie? I on
No właśnie, te samochody mają duszę, nie? Z tamtych lat.
mają duszę, wiesz, jedziemy na przykład z synem na mecz do Wrocławia i padał deszcz i na przykład wycieraczki jego, nagle poszedł dym, spaliły się wycieraczki, to już było wieczorem, więc po ciemku jakoś wróciliśmy Ciężko było, ale wróciliśmy tym jego Mercedesem już jak gdyby bez wycieraczek w deszczu do domu. No ale sama satysfakcja jako rodzica to widziałem, jak na przykład zamówił sobie, poszukał sobie ten silniczek do wycieraczek, który przyszedł za 2 dni, 130 zł nowy silniczek do wycieraczek do Mercedesa 124, to też uważam chyba nieduże pieniądze jak do takich aut, klasyków.
Mhm. Klasyków. Mhm.
I za parę dni woła: tato, chodź, pomóż mi i razem wymieniamy ten silnik, nie? I to jest taka tak zwana edukacja, która jest potrzebna w dzisiejszych czasach, nie? Żeby ta młodzież troszeczkę się odsunęła od tego życia wirtualnego, które mają w tej chwili.
Tak, no na pewno. Że to. Mhm. No i też się człowiek uczy pokory, że to nie jest tylko zostawiasz samochód w serwisie, tylko że coś tam się dzieje.
Tak. Tak.
Ale powiedzmy jeszcze a propos tych polonezów, że ty to tam wyjazd powiedzmy po Oławie twój, czy na jakieś zloty, ty też jeździsz. Pamiętam, jak jechałeś raz, a może i nawet dwa razy Warszawą na Złombol.
Tak, Warszawa?
Ona się zepsuła, ty nie odpuściłeś, przyjechał polonez, przesiadłeś się w Poloneza i jechaliście dalej, nie? Więc też jesteś uparty w tym, że...
Tak. Czy może, no nie wiem, ale akurat
Znaczy to w pozytywnym tego słowa znaczeniu.
Warszawa jest też przepięknym samochodem polskim, który jest,
Jest, ale jest trudnym do jazdy na dłuższą trasę.
wiesz co, nie sprawiała mi kłopotów. Ja Warszawę w ogóle zrobiłem 29 krajów. Tej Warszawy tutaj nie mam na hali, bo przetransportowałem na inną halę, więc
Nie mówimy o Warszawie 4x4.
nie, ja mówię o zwykłej Warszawie, tą 223 moją Warszawą.
Mhm.
Przejechałem 29 krajów, między innymi dzięki Zumbolowi. Przepiękny rajd, który też jest charytatywny i który już zebrał ponad 8 milionów na domy dziecka w Polsce. I ten rajd jedzie zawsze w Europę, zawsze za granicę, zawsze daleko. I ja będąc na trzech rajdach Zumbola tą Warszawą, no to ja byłem w Hiszpanii, przejechałem Sycylię, całe Włochy, tak naprawdę pół Europy zwiedziłem tą Warszawą i jestem mega zadowolony. Warszawa troszeczkę ostatnio mi nawalała, bo gdy wyjechałem do Grecji, to szczelił mi wał korbowy. Wał korbowy mi szczelił, także nie dojechałem. Później za rok już jechałem, za 2 lata jechałem do Turcji tą Warszawą. To w związku z tym, że nie miałem czasu, to kupiłem wyremontowany silnik do Warszawy, to tak naprawdę pasujący też do Żuka, który miał być idealny po remoncie. Moim zadaniem było tylko po prostu wsadzić, wymienić, ale w związku z brakiem czasu wolałem kupić już gotowy, wyremontowany. I ten Żuk, i ta Warszawa dojechała mi tylko do Węgier akurat, jadąc do Turcji, gdyż po prostu też strzelił silnik, który był świeżo po remoncie. Nie? Zrobiłem nią może 200 km wcześniej przed tą trasą, żeby go Wiadomo, że to jest mało kilometrów, żeby go dobrze dotrzeć, ale starałem się jechać tak 90 na godzinę nią cały czas i docierałem, żeby było wszystko ok, a jednak ten silnik nie wytrzymał, więc czasami też lepiej samemu wyremontować, ktoś, kto się na tym zna, czasami lepiej pogrzebać i zrobić to bardzo dokładnie.
No dobra, powiedzmy jeszcze może na koniec jeszcze raz, tych samochodów, które będziecie mogli zobaczyć w muzeum, będzie no sporo. Na ten moment liczę, że to będzie ponad 100, nie? 200 może samochodów, ale to nie będą tylko samochody, bo to będą też i nie tylko polskie, bo tutaj mówiliśmy o polskich, o maluszkach, ale będą i też zagraniczne, więc mógłbyś tak nakreślić, co będzie można zobaczyć. Masz już pomysł, co tam stanie?
Tak, budujemy halę wystawienniczą o powierzchni 5,5 tysiąca metrów. Jest to bardzo duża jak gdyby powierzchnia, więc ja planuję w tym muzeum na tej powierzchni około 300 samochodów i około 150 motocykli, coś w tym rodzaju.
Powierzchnia? Mhm.
Mniej więcej taka ilość, ale zobaczymy, jak to będziemy ustawiać. Mam kilka pomysłów. Na pewno będzie w muzeum salon Mazdy. W związku z tym, że mam tą kolekcję tych fabrycznie nowych Mazd, o których było bardzo głośno, to chciałbym zrobić taki salon Mazdy z lat 80., jak to kiedyś wyglądało. Na pewno będzie Polmozbyt, czyli coś, co miejsce, gdzie kupowano i sprzedawano polskie samochody, nie tylko polskie, więc mam te fabrycznie nowe pojazdy, które znajdą też miejsce właśnie w tym takim Polmozbycie, który był kiedyś.
To będzie kilka w Polmozbycie, czyli będzie kilkadziesiąt czy kilkanaście powiedzmy na pewno, tak, nowych maluchów, fabrycznie nowych, z przebiegiem od kilkunastu do kilkuset kilometrów.
Fabrycznie nowych, no to będą też te auta, które można było kupić, tak, w tamtych czasach, czyli na przykład, nie wiem, Maluch, duży Fiat, Polonez, Skoda, Wartburg, Trabant.
Maluch, duży Fiat. Wszystko w tym momencie z przebiegami takimi fabrycznie nowe.
Tak. No fabrycznie nowe, więc to będzie tak, wrócimy się do takich czasów, jak to kiedyś było.
I to, przepraszam, że jeszcze powiem, żebyście dobrze zrozumieli, to będą samochody z fabrycznie w fabrycznym stanie z bardzo niskimi przebiegami. To nie będą samochody, które będą miały kręcone liczniki, żeby można było je zobaczyć i odrestaurowane.
Tak, no i też będzie Pewex, czyli miejsce, gdzie kiedyś funkcjonowało w Polsce i można było kupować tylko za waluty obce. To były inne troszeczkę auta i też mam takie eksponaty, które właśnie też fabrycznie nowe, które były kiedyś sprzedawane w Peweksie i też miejsce będzie w Peweksie. Będę też opisywał w muzeum Historię rajdów. Przede wszystkim będzie miejsce też poświęcone rajdu Złombol.
O!
Będzie cała historia.
Super.
Będzie też historia oraz miejsce poświęcone rajdu Koguta.
Fajnie, bardzo fajnie.
W związku z tym, że jestem fanem rajdu Milia Milia, to też będzie miejsce Milia Milia poświęcone. Będą też miejsce, jeżeli chodzi o rajdy Le Mans, będą też, bo też mam akurat samochody z tamtych rajdów. Też z niemieckich Nürburgringu mam dwa samochody, więc chciałbym, żeby też miejsce znalazły w muzeum. I to jest mniej więcej takie naświetlone, jak gdyby taki szkic.
Wiem, mniej więcej super. Mhm. Warsztat jakiś będzie?
Warsztat oczywiście, w którym będziemy ratowali klasyki. Też mam satysfakcję, że udało nam się wiele wyremontować i uratować przed jakimś wyrzuceniem na złom. Warsztat. No i też oczywiście jakaś kawiarenka z malutką restauracyjką spotkamy w muzeum.
Będziesz oprowadzał?
No na pewno będziemy oprowadzać i też, no to będzie, ja będę już tam po prostu cały czas zakorzeniony.
Ale mówię o tobie, czy będziesz też sesję, tak? Super.
I też jeszcze zrobimy, w związku z tym, że lubię włoski w ogóle style i motoryzację, więc, a mam tak naprawdę bardzo duży przedział włoskiej motoryzacji, więc chciałbym zrobić taki Italian style, czyli po prostu miejsce, gdzie będą od Vespy po Fiaty 500, po jakieś auta sportowe włoskiej marki.
Mhm. Mhm. Słuchajcie, będziemy kończyć. Tomek mógłby opowiadać długo. Dzięki w ogóle, że poświęciłeś czas. Dla mnie tworzysz taki Disneyland, jesteś też lokalnym takim patriotą, bo wiele osób dowiedziało się o Oławie albo przyjechało tutaj w ogóle specjalnie właśnie przez chociażby międzynarodowy zlot pojazdów, albo przez rajd Koguta, no albo chociażby, żeby gdzieś tam odwiedzić budynek Weny w kształcie, to jest samochód wyścigowy, dobrze mówię?
Dziękuję bardzo. Tak, to jest taki mój projekt też, który wymyśliłem sobie w głowie.
Projekt. Mhm.
Mam dużo tych projektów.
Więc ja już serdecznie zapraszam w imieniu, myślę, Tomka i całej tej społeczności. W 2022 rok otworzy się muzeum.
2022, planuję 8 sierpień. Jest to taka dla mnie ważna data, więc chciałbym to zrobić, ale czy zdążę, nie wiem. Wszystko zależne jest teraz od różnych też, nie wiem, instalacji, podłączeń, bo to później czekamy na gaz, pewnie czekamy na prąd, różnie tak to będzie wszystko wyglądało.
Mhm. Jasne, jasne.
Sama budowa hali powinna potrwać do czerwca. Dobra, tutaj
A tak wygląda Tomek, który po godzinach zakłada właśnie kanał na YouTube.
namówiłeś mnie, namówiłeś mnie.
Zakłada kanał na YouTubie.
Daję pierwszy film.
Dobrze, wszyscy mają, dlaczego Tomek nie może mieć?
Dobra, poszło.
Słuchajcie.
Ale brak wyświetleń.
Brak wyświetleń. No bida, nie? Tomek YouTuber.
No jest, no. Już leci, już leci.
Dobrze. No.
50 sekund temu. No a zobacz, czy mnie widzisz teraz.
<laughs> Dobra, zaraz zobaczę.